Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Eee, I na live, i na YouTubach. E, ze mną jest mój syn. Hej, synu.
Hello!
Hello. Będziemy budowali drzewo. W zasadzie to nie można tak powiedzieć.
A wiesz, że możesz też zrobić farmę ziemi?
Farmę ziemi?
No tak.
A co taka farma ziemi robi?
Dzięki niej nie musisz nigdzie chodzić na przygody.
A ja lubię chodzić na przygody, synu.
Żartuję.
Aha. No dobra. Fajny ten kościół, nie?
Aha.
Tylko wiesz co? Coś, jest jedna rzecz, która mi się w tym moście nie podoba bardzo.
Co?
To, że on nie ma żadnej podpory tutaj. On wygląda nienaturalnie, wiesz?
Aha.
Ale to o tym pomyślimy. A tymczasem zajrzymy do kościoła i zobaczymy, co ta, czy tam się coś uda zrobić. Ale, bo, bo on już jest prawie skończony, widzisz?
Aha.
Ale potrzebujemy tam parę mądrych rzeczy zrobić.
Idziemy do kopalni?
Już teraz?
Tak.
Nie wiem, synu, tam jest przerażająco i głęboko, pamiętasz?
No tak, ale warto troszkę spędzić przygody.
Chciałbyś do kopalni tak od razu?
Tylko od razu.
No dobra, ale robię to tylko dla ciebie. Okej.
Masz tylko jeden kilof, chciałem ci powiedzieć. A może się szybko zużyć ten kilo.
No to prawda. To muszę zrobić następne, co?
O, naprawdę nie zapamiętałem to, te, nie zapamiętałem to twoje nowe surowce zdobyte.
Dobra. Weźmiemy ze sobą schody, bo będziemy schody robili na dole. Mamy żelazo. I wiesz co? Chyba nie mamy patyków, synu. Zrobimy sobie kilka, znaczy patyków.
Cztery to będzie dwadzieścia.
dwadzieścia. No ty szybko liczysz. Szybki jesteś, synu.
A kolejna po cztery jest kolei jest dwadzieścia sześć. A ty się znasz na numerkach, synu.
Co?
Ale ty się znasz na numerkach, synu.
Co ty sobie sam dajesz komplementy?
No.
Okej.
Po prostu mówię do siebie.
Aha. Dobra, zrobiliśmy zapas tych.
Kilnowów.
Kilkolfów.
Kilofów. I zrobię też jedną łopatę. Może być potem potrzebna.
A wiesz, że takie, takie łopata żelazna i kamienna i, i taka i taka diamentowa to, naj, to bardzo szybko kopie?
No wiem, wiem, ona szybciej kopie, nie?
No.
Dobra, przełóżmy tutaj węgiel. Patrz, ile węgla mam.
A po co ci jest barwnik?
Wiesz co, chcę go odłożyć tutaj do takich materiałów rzadszych, wiesz? Żelazo nam się kończy, musimy trochę tego żelaza poszukać.
No właśnie po to ci to mówiłem.
No, dobrze, że zwróciłeś na to uwagę. A tutaj mam skrzynkę z materiałami budowlanymi.
Przewidziałem, przewidziałem to wszystko w przyszłości.
W przyszłości żeś to przewidział?
Hmm?
Czekaj. Dobra. Materiały budowlane tutaj.
siedemnaście czego?
Um, co siedemnaście?
Patyków. Patyki się przydają do rozbijania tej kopalni.
Patyki się przydają?
Tak powtarzam z tego poprzedniego filmu.
A. Dobra. Motyki też nie potrzebujemy raczej na razie.
Motyka? Nie.
Mamy dwa wiaderka z lawą.
Żeby załatwić potwory na dolowny mak.
A można załatwić? W ten sposób?
No? Ale, ale wtedy nie zdobędziesz od nich nic.
Dobra, schodzimy. Jesteś... <gasps> Patrz, prawie nie wziąłem ziemniaczków.
Ziemniaczki, glina. Dziewięć chlebka?
No, może chlebek sobie weźmiemy.
Hmm.
Jesteśmy gotowi na wyprawę? Będziemy bardzo długo schodzić, bo tam jest bardzo, bardzo głęboko.
Słyszę, słyszę Baśkę ze skiszki. Słyszę Baśkę. Słyszę Baśkę z łukiem.
Jaką Baśkę? Ja nie, nie, nie bardzo rozumiem genezy tego, tej historii z tą Baśką.
Baśka zaczyna być troszkę... Zaczyna Baśka mnie troszkę przerażać.
Mnie troszkę przeraża twoja historia o Baśce. A, wiem, czego zapomniałem.
No wiem. Co? A co zapomniałeś?
Mieliśmy zrobić tutaj, synu.
Mhm.
Czekaj, tu trzeba zatkać ten otwór. Bo ten... Albo zrobimy jeszcze inaczej.
To tak właśnie.
E, trochę ciemno, co?
Ciemno.
Dobra.
Uuu.
Miszoro, nie strasz. Dobra, mniej więcej jest wyrównane, nie? Tutaj. Bardzo mi się podoba. Co za odgłos?
Uuu. Ja się go boję. Ja nie chcę z nim mieć nic wspólnego.
Dobra.
To pójdziemy do tej zagrodzonej kopalni.
Pójdziemy. Ale pamiętaj, że sobie to podzieliłem na segmenty, żeby w różnych momentach.
Ale to też może być zwyczajna jaskinia, ale jak tam chcesz.
Hmm. Myślisz?
Króliki wściekliki tam się bawią.
W tej jaskini?
Słyszę z Baśkami.
Dobra. Zróbmy teraz tak. I dla urody dołożymy schodów. Fajne to, wiesz? A jakbym tutaj dał schodek, to co by wyszło? By jakoś połączył te schodki ładnie?
No tak.
Ale super, zobacz. Naprawdę, podobają mi się takie rzeczy.
E, ja już to dawno przewidziałem.
No, no bo ty jesteś starym graczem Minecrafta, ja to wiesz, dopiero się uczę.
Ale, w, ale jeszcze nigdy nie gramy na serwerze Minecrafta.
No ja tam raz grałem, ale to nie było nic ciekawego.
Ej, widziałem odcinek z tobą na serwerze.
Jak to?
No tak. To, to nie był ten odcinek, to nie był ten no, odcinek, co teraz.
Aha.
To był kiedyś y, odcinek, a ty grałeś na serwerze.
Hmm.
Widziałem, jak grałeś na serwerze.
A wiesz, już nie pamiętam tego zupełnie.
A ja pamiętam, bo niedawno to obejrzałem.
To, co my teraz tu robimy, gdyby ktoś się pytał, to jakby ucywilizowanie kopalni, żeby ona była taka bardziej...
Tu, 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 tu. To to?
Tak, synu?
A co, a co chcesz mieć? Urodę kopalni czy diamenty do Enchanting Table?
No chciałbym mieć diamenty do Enchanting Table jednak. Dobra.
Jeszcze ci jest potrzebny taki czarny blok.
Obsydian?
Obsydian.
No.
Cztery obsydiany, dwa diamenty i jedna książka.
Wiesz, co zrobiłbym tutaj w tej kopalni, synku?
Co?
Jakieś, jakąś wodę bym przyniósł, jakieś, ja wiem. Yy, może jakieś drzewo bym posadził.
Żeby to nie była Baśka.
<gasps>
No jaki Zagroź.
Trzeba uważać tam.
No to idziemy tam do tej zagrodzonej kopalni.
Tak, synu, już tam idziemy. Tylko się upewnię, że wszędzie światła są.
A wiesz, że też mogą być takie uzbrojone zombiaki? Mogą być uzbrojone i kwitać miecz. Ale one, ale dopiero jak będziesz, ale dopiero jak będziesz na, jak będziesz miał e, jakiś level wysoki, to wtedy będzie, to wtedy będziesz miał utrudnienie, bo będziesz miał więcej zombiaków i szkieletów z uzbrojeniem.
Mogą być? Synu, ale ja mam najwyższy level w sensie... Jak to?
A nie, jak przeżyjesz najwięcej, to wtedy ci się będą pojawi-, pojawiać tacy.
Jak będę miał te poziomy tutaj? To masz na myśli?
No jak dużo przeżyjesz,
O rany, to tego nie wiedziałem. Czyli lepiej ginąć co jakiś czas?
o, to i tak będą się pojawiać.
No jest to, synu, przerażająca perspektywa, tyle ci powiem.
Ale to co, idziemy do tej kopalni zagrodzonej?
No możemy pójść, ale wiesz, że ja lubię tak wszystko wyrównywać, żeby było pięknie, nie? Czy nie wiesz?
No nie wiem.
Ja mam takiego... Takiego mam... Mam taką potrzebę.
Ale ja myślałam, że bardziej lubisz yy, surowce.
Surowce też lubię, przyznam ci, synu. Lubię surowce.
O, redstone jest potrzebny do prądu.
Naprawdę?
No tak, bo redstone to jest prąd. Taki krwiowy prąd.
Tu się gdzieś kręcą jakieś łajdaki.
Tak wydaje, tak wydaje, taki wydaje głos pająk.
No wiem. To ty zrobiłeś?
Tak.
Chrysty, że się przestraszył. Myślałem, że to pająk.
<laughs>
Mhm.
Tym razem to było z gry.
Wiem. Tu jest coś nierówno.
Usłyszałam zabitego pająka. Bo był taki, wy...
Hmm.
bo był taki odgłos. O coś taki, o.
Teraz dobrze?
Taki cienki.
No wiem. Hmm.
No i
Nie, jest okej, nie? Jest w porządku?
tak.
Całkiem zgrabnie to wygląda. Jak na takie dzikie miejsce. Ja jeszcze tu.
No tato, chodź.
No wiem, ty jesteś taki, ty jesteś taki niecierpliwy, a ja lubię tak sobie wszystko ładnie, tu widzisz do linijki, żeby to wszystko było ładne.
A ty znaleźć taki dungeon ze spawnerami, ze spawnerami, czy z takimi, czy z takimi tymi red spawnami potworów, jeszcze skrzynki, dwie. Bo tam są jeszcze dwie skrzynki koło tych spawnerów. Bo, bo tam się spawnują potwory.
A to tu żeśmy się...
Od tego spawnera, od, z tego spawneru się respią, się respią te potwory. Ale poza tym możesz, jest tam skrzynka i możesz tam zobaczyć na przykład enchanting table.
Hmm. Czekaj, będę kichał.
Znałem się szybko. YouTuber.
Jak to odsunąłeś się szybko od mojego kichnięcia?
YouTuber. Jo, lol. Lol, YouTuber.
Co to znaczy YouTuber w twoim wydaniu?
Gadanko to jest orzech.
Co takiego?
Dla mnie.
Dobra, jeszcze.
Nie rozumiesz tego. Gadanko to jest orzech, chciałam powiedzieć.
Ja nie rozumiem tego waszego języka młodzieżowego, no to prawda. Tutaj jest głupia sprawa. Musimy, synu...
Gungia?
Wiesz co, o czym jedna rzecz jest bardzo ważna. Musimy pamiętać o szkle, wiesz? Ja potrzebuję tutaj szkło.
Żgle?
Co?
Żgle?
Co, co?
Żgle? Szkle.
A, szkle. No właśnie. Dobra.
Znamy te jeziorko bardzo, bardzo.
To tu kopiemy dookoła, nie?
Tato.
No co, o co chodzi? No przecież chciałeś iść do kopalni, to przecież żeśmy przeszli.
Ale wiesz co, jak i tak będziesz tak kopał, to możesz i tak znaleźć diamenty. Chciałem ci to powiedzieć.
No wiem, wiem, no to właśnie po to żeśmy tu przyszli, nie? Czy, czy nie? Czy się mylę?
Po to.
Będziemy tam koło tej lawy się poruszać.
A wiesz, po co jest ta gra?
Po co?
Dla zabawy, dla budowy. Ja mówię, ej, patrz, żelazo. Co to? A, to żelazo kolejne.
No. A co, liczyłeś na coś lepszego?
Bo mi się przewidziało, no i myślałam, że to jest złoto.
A. Okej.
A chcesz zrobić spawny potworów takie, żeby się zabijały i z nich wylatywały różne rzeczy?
Nie, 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 nie.
I wtedy byś zdobywał strzały, łuk.
Spawner potworów?
No. I w, nie, nie, taka, taka dziura, taki domek z wodą i tam właśnie potwory em, wpadają.
Mhm.
Z nich wylatuje jakieś fajne rzeczy.
Wiesz, co ja chcę zrobić, synku?
Co?
Chcę zrobić tamę. I rzekę chcę zbudować.
Tama?
Wiesz, bo czego nie znalazłem? Znalazłem morza, takie duże jeziora w Minecrafcie. Ale wiesz, że nie znalazłem żadnej rzeki?
Ale po co? Po co, tato?
Po co rzeka?
Nie no, po co jest ci tama?
Tama?
Tak. W Minecrafcie nigdy nie jest, w Minecrafcie nigdy nie jest powódź.
Bo tama jest... No tak, ale chcemy poprawić urodę. Chcemy, żeby było ładnie, ciekawie, żeby było inaczej.
No to bardzo dużo wybudowałeś rzeczy, ale tama to jest przesada.
Naprawdę przesada? Nie podoba ci się ten pomysł?
Nie.
No dobrze, no to mój pomysł, widzę, ci się nie przypadł do gustu. I rzeka, budowa rzeki takiej solidnej i zbiornika na wodę też ci się nie podoba?
Ja, ty już masz Zbiornik na wodę.
Ale taki ogromny chciałbym zrobić, taki, wiesz, niespotykany. Nie? O rany, synku. No dobrze, no to co proponujesz? Jaki jest twój plan budowlany? Co byś chciał wybudować?
Wolałbym grać na twoim serwerze i, i tam sobie budować różne rzeczy.
Powiedz jeszcze raz.
Ale tam, no, chyba jak będę grał na twoim serwerze, to sobie będę, to sobie będę różne rzeczy robił.
No dobrze, ale teraz gramy razem, więc jaki masz pomysł budowlany?
Ja...
No bo ci nie, nie podpasowało ci to. Nie podpasował ci ten mój pomysł z rzeką.
Wybudowaliśmy dużo rzeczy, no weź.
No nie, no wiem, no ale co dalej? Przecież to chyba nie koniec, prawda? Jeszcze mnóstwo rzeczy na nas czeka, synu. Mnóstwo pomysłów. No dobrze, to będę, to będę miał swoje pomysły i będę je realizował, dobra?
Dobra.
Okej. Więc yy, tama gdzieś tam jest, ale nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest to dokończenie tego mostu. A żeby dokończyć most, znaczy kościół, kościół, przepraszam, kościół, czemu?
Aha.
Dokończenie mostu i dokończenie ko yy, yy, kościoła właśnie, bo most też trzeba dokończyć.
Diament!
Jest!
Diament! Tak!
No, a mówiłeś, że, że ten, żebym nie kopał.
Diament!
Widzisz?
Ja nie mogę, diament!
Jej, osiągnięcie mamy.
Tak! Diament!
Ale spokojnie, synu, bo dostaniesz zawału, to tylko diament.
<laughs> Jeszcze nigdy na twoim serwerze nie widziałam diamentów.
No, a co byś powiedział, synu, na wodospad?
LOL! LOL! Za tymi, za tymi, tymi, za węglem były diamenty! To jest najcenniejsza rzecz.
Tak?
No.
To mamy, synu, cztery diamenty. Co z tego zrobimy?
Wow, buciki, kilof.
Buciki od razu, buciki, ja bym kilof zrobił porządny z tego.
No dobra.
A jak się robi enchanting table, powiedz mi?
Dwa diamenty. Ten, jeszcze ten czarny blok i żele i ten, i książka.
Dobra, dwa diamenty.
To, to, to czarne, cztery to czarnego i książka.
A? Ale to żeby wykopać to czarne, to musimy zbudować kilof, nie? Diamentowy.
Mhm. Portal do innego świata.
Hmm, chyba nie chcę, bo tym żelaznym nie wykopię obsydianu.
Nie.
Dobra. Dobra. Rozumiem.
Kopiemy dalej w tym miejscu.
A na jakim jesteś poziomie, tata?
Już ci mówię, synu, jestem na poziomie dziesiątym.
To dlaczego spotkałeś diamenty?
No dlaczego nie? Poziom dziesiąty to jest wystarczająco nisko, żeby spotkać diamenty. Uff. Widziałeś? Przekopałem się do lawy. To już było niebezpieczeństwo duże. Czyli zbudujemy kilof diamentowy, żeby wykopać obsydian, tak?
Mhm. Tak.
I potem zostanie nam jeden diament, zrobimy książkę.
A obsydian, obsydian diamentowym się bardzo kopie powoli. <gasps> Żelazo.
No. Jakby się tej lawy pozbyć, najlepiej można ją zasypać, nie?
Mhm.
Ale szkoda zasypywać lawy i potem brakuje lawy. Bo ja lubię lawę, wiesz.
Nie wpadnij do lawy, nie wpadnij do lawy. Masz, masz bardzo cenną rzecz.
W sensie diamenty.
Mhm. Jak tam wpadniesz, to cię zabiję.
Co mnie zabije?
Jak tam wpadniesz, to cię zabiję po prostu.
Kto?
Ja.
Ty?
No tak.
Dlaczego chciałbyś mnie zabić, synu?
Bo tam masz taką cenną rzecz. Jak będziesz miał bardzo dużo diamentów, to byś mógł sobie zrobić diamentowy, diamentowy set.
No wiem, ale to chyba dużo pracy, żeby mieć wszystko diamentowe, tyle tych diamentów, nie?
No tak. Więc wynająłem najcenniejszy dywan na świecie.
A co to jest najcenniejszy dywan na świecie?
To jest diamentowy dywan.
Mhm. Chcesz, żebyśmy sobie zrobili diamentowy dywan?
E, nie.
Dobra. Trochę żeśmy zasypali lawę, ale chyba...
Kto będzie oglądał serię taty?
Co to było?
Ja nie wiem.
Jakby błyskawica jakaś. Jakby coś pękało taki.
I czy ktoś, czy ktoś napisze, kto napisze w komentarzach, czy ktoś słyszał jeszcze taki piorun?
To był piorun?
Tak.
Hmm.
Ja się już, już nawet boję grać.
Straszne jest. Chyba jakiś gracz gra na u ciebie.
Nie, niemożliwe.
Ja się tego najbardziej boję.
Innych graczy?
Graczy.
Dobra.
O,
Dobra, to może wrócimy i odniesiemy te rzeczy, co?
no tak.
Bo nie chcielibyśmy zginąć z takim skarbem.
No tak. Enderflake.
Dobra, już prawie jesteśmy w domu.
Teleport Flake.
Co takiego?
Teleport Enderman.
A.
A wiesz, co wylatuje z Endermana?
Co, synku?
Perła.
Ale ja nie chcę walczyć z Endermanem, wiesz o tym?
On się mieści na trzy kratki.
Cholera. Trzeba tu coś ładnego zbudować, bo to zejście jest takie brzydkie wyjątkowo.
Ładne.
Eee, nie. Jakieś takie kamienie poukładane. Dobra. Musimy teraz piasek zgromadzić, synu. Ale się tutaj nakopałem strasznie dużo rzeczy.
I mówię, y, przypominam jeszcze raz. Kto, y, kto usłyszał jeszcze taki piorun w Minecrafcie, ten napisze w komentarzach.
<laughs> Myślisz?
To się robi tak samo, to się robi tak samo jak kilof zwykły.
Wiem, wiem. Raz, dwa, trzy. Ej, gdzie są patyki? Wydawało mi się, że wyjąłem patyki.
Nie wziąłeś.
Nie wziąłem? To co ja wziąłem?
Wziąłeś nic.
Nic.
Pięć, pięć, pięć tych, pięć obrażeń zadaję.
Jest. Dobra, to tego diamenta odłożymy tutaj. Potrzebujemy jeszcze jednego, żeby sobie zrobić...
Enchanting table.
Co to było?
Ej, nie pada deszcz, to nie fair.
A jak dostanę piorunem, to co?
Ja nie wiem.
Bo ja chodzę w żelaznej zbroi, a wiesz, że żelazo przyciąga pioruny. Patrz, tu jeszcze dachu nie skończyłem.
Ej, ja usłyszałam kiedyś ten piorun z żelazną Stoją.
Mm. O, nie ma żartów. Spróbuję się przespać, może prześpimy tą burzę, co?
Ale jak może padać, ale jak może padać z piorunami?
O. No dlaczego nie?
To jest trochę dziwne.
Nie, no co ty. No przecież podczas burzy jest i deszcz, i piorun. A cię zastanawia czemu...
A ciekawe jest to, dlaczego nie ma deszczu.
Co on ma taki fiolet?
Basia się pali!
Jaka Basia? To nie jest Basia, to jest paskudny łuk. Znaczy ten, szkielet.
Zniosła jajko, jaka słodka.
Kura czy Basia?
Kura.
Okej. Dobra, synu, musimy coś tutaj porobić. Trzeba skończyć, skończyć ten kościół.
Ale tato, wiesz po co ci jest farma trzciny?
Patrz ile creeperów, synu.
No to wiesz po co ci jest farma trzciny?
Po co?
Żeby choćby, żeby sobie wreszcie zrobić y, książkę. The Enchanting Table. Się staram, żeby go zrobić.
A, żeby zrobić książkę?
Tak, i Enchanting Table.
Rozumiem.
To koczko? Nie! Ty, ty!
O!
O, witaj. Powitani, jesteśmy dla ciebie mili. Dasz nam coś?
Daj spokój, synu, daj spokój. Gdzie on jest?
Nie? Jak nie? Nie, weź to, weź! Weź! Weź!
Niech się stopi, no!
A wiesz co? Ej, możesz, masz tu pełno drewna! Masz tu pełno drewna, kościół jest z drewna, a, a możesz go spalić!
Gdzie? To daleko chyba. Ale masz rację, lepiej, żebym uważał. Chyba żeśmy załatwili tego creepera tam. Tą lawą. I szkieleta chyba też.
Nie, on już dawno był załatwiony.
Tak?
Tak.
W ogóle można zrobić taką pułapkę na, na potwory i potem lawę tylko rano wrzucać i wybierać rzeczy. Co o tym myślisz?
No niezły plan.